Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. W dzisiejszym vlogu pokażę Wam, jak szczecińska motoryzacja pomaga podczas 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zostańcie ze mną do końca tego materiału, mam coś dla Was ciekawego do przekazania, takie moje małe przemyślenia. A teraz, nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Mam krótką przerwę w nagrywaniu, więc postanowiłem, że nagram coś w środku auta, więc tak jak widzicie, przyjechało bardzo dużo fajnych, nietypowych aut, czy to auta nowe, czy auta troszkę starsze, auta seryjne i auta zmodyfikowane. Możemy zobaczyć te auta, których na co dzień nie zobaczymy na naszych drogach, a możemy zobaczyć je właśnie na takich eventach motoryzacyjnych czy charytatywnych, tak jak w tym przypadku dziś. A więc odpowiadając na pytanie, jak pomaga szczecińska motoryzacja podczas tego 30. finału, już Wam tłumaczę. A więc tak jak widzicie, zjawiło się sporo ciekawych aut, które właśnie możemy zobaczyć. Kilka grup motoryzacyjnych, które chętnie właśnie pomagają podczas takich charytatywnych eventów. I mamy możliwość przykładowo przejechania się takimi autami na fotelu pasażera lub kupić jakieś vouchery, które właśnie te grupy przygotowały, lub gadżety tych grup i wszystkie zebrane pieniądze zostaną przekazane właśnie tej fundacji.
Na koniec tego materiału powiem Wam, jaka naszła mnie refleksja, więc takie grupy motoryzacyjne bardzo często są postrzegane negatywnie w większości przypadków, a tutaj chciałem Wam pokazać, że nie jest to prawda. Takie grupy, jak widać, bardzo chętnie pomagają w takich eventach charytatywnych, dokładając właśnie swoją cegiełkę, jaką jest właśnie pomoc w formie tych voucherów czy możliwości przejechania się danymi samochodami. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście aż do tego momentu tego materiału. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać łapki w górę. Pomoże mi to w rozwijaniu swojej pasji, jaką jest właśnie filmowanie i fotografia. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!